Młodzi sercem. Mnóstwo zieleni. To chyba jest taka cecha charakterystyczna tego naszego osiedla, że tej zieleni przybywa tutaj. Trochę nam się zmieniło w ostatnich latach, kiedy na przykład otwarty został nowy stadion, Radomskie Centrum Sportu, więc trochę gwarno, trochę głośno, ale ruch jest też większy, może to też dlatego jest taka jakaś zaleta. Parafia, kościół, w którym byliśmy. Ci, którzy tu mieszkają, to doskonale wiedzą, jaka jest historia na przykład tego miejsca, ale taka ciekawostka, myślę, że ważna, bo to nie padło. Siostry Matki Bożej Miłosierdzia, które mają swój dom przy ulicy Struga 31, sprzedały swój ogród. One miały ogród, tu były nawet krowy, były szklarnie, siostry sprzedawały kwiaty, robiły chleb, barszcz, kołdry, miały zakład wychowawczy.
To były do tyłu taki wielki ten.
I przyszedł taki czas, że przedszkole też było później faktycznie, rok temu zostało zamknięte. Był taki czas, kiedy nie wolno było budować kościołów. I proboszcz tej parafii, ksiądz Adam Stanios, no, podejmował takie wysiłki, żeby ten kościół gdzieś na takim ogromnym osiedlu stanął. Ten kościół według pierwotnych planów miał, z tego co ja wiem, miał stanąć przy ulicy Jasińskiego, tam gdzie jest w tej chwili taki plac zabaw nowoczesny, niedaleko przedszkola numer 2. Nie udało się i dlatego siostry, z tego co wiem, sprzedały swój ogród i właśnie dlatego tam za tą rzeczką powstał kościół. I to jest taka ciekawostka z tym kościołem. Dwupoziomowy kościół, to też, jeżeli ktoś tutaj nigdy nie był, to ta część, na której byliśmy, to jest kościół górny i jest jeszcze kościół dolny. Czyli równocześnie na przykład mogą być dwie msze święte, czy jakieś nabożeństwa sprawowane i na górze, i na dole. Osiedle, no tak, była szkoła 37, tu przy Sowińskiego 1, jest w tej chwili numer 5. Zmieniła się numeracja, ale szkoła jest. 34, jedna chyba z najlepszych szkół. Była szkoła numer 5 przy Warszawskiej, w tej chwili liceum. No, dzieje się.
Muszę przerwać, bo pani Ela w ogóle zabierze wszystko, o czym będzie miał nam do powiedzenia kolega Marek jeszcze na jednym z przystanków. Ale jeżeli ktoś z Państwa, szczególnie mieszkańców osiedla 15-lecie, chciałby jakimś swoim wspomnieniem związanym z życiem tutaj na co dzień, chciałby się podzielić, to zapraszamy. Jest mikrofon do dyspozycji. Dlaczego warto tu mieszkać? Może warto się tu przeprowadzić? A może ktoś powie, że nie. Nie, takich nie ma na pewno dzisiaj z nami. Nie ma chętnych. Wszyscy się boją mikrofonu. Drodzy Państwo, częstujemy się jeszcze radomiankami, kawą, herbatą. Patrzę na zegar.